Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony LLBK i a dzisiaj znajdujemy się ponownie w Dying Light. Co się ostatnim razem stało? Ostatnim razem, moi drodzy, Ezgi. Ja mam niezbadane miejsce, raczej je zostawiam tak jak jest. Ostatnim razem Ezgi, moi drodzy, uciekła z domu. Co więcej, byliśmy też na małej mszy, jeśli można tak powiedzieć, u tej matki w cudzysłowie. Co więcej, spadł samolot, teoretycznie, tak? Musimy potem zobaczyć, o co z tym wszystkim chodzi. I pewnie zobaczymy, jak nie w tym, to w następnym odcinku. I ogółem podążamy teraz ścieżką bardziej, mocniej fabularną, tak? Nie tak jak było dawniej, że robiliśmy głównie poboczniaki, dlatego że poboczniaki już mnie przestały cieszyć, to już mówiłem w poprzednim odcinku, więc jeśli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam do właśnie obejrzenia tego odcinka. Ojejku, to się dobrze nie skończy, no dobra, zjeżdżamy tutaj. Widzę, że to jest jakby ścieżka, która tutaj też nas może prowadzić. Mam nadzieję tylko, że nie będzie tak źle z tym. O, i tutaj są jacyś przeciwnicy, już widzę. To są tylko zombiaki, okej. O, jest ten gość, no nie, no naprawdę. Chodź tu, panie kolego. Tak. Chcę się pozbyć tej pani najpierw przede wszystkim. Ciebie, panie kolego, zaraz też jakoś tutaj ogarniemy. Najpierw skoczę na dach, bo tak to zawsze działa. Na niego. Okej. Okay. Czekajcie, wie co? Inne bełty. A, nie mam bełtów uderzeniowych, chwilka. W takim razie ja muszę sobie zrobić te bełty uderzeniowe. Niestety, tak jak mówię, chemikalia mi się kończą mocno. Więc będę musiał je zdecydowanie kupić gdzieś jak będzie. Muszę o tym pamiętać, żeby je kupować po prostu, jak gdzieś tylko je będę widział u sprzedawców. Jak widzicie, strasznie, strasznie mi te teraz chemikalia schodzą. Kiedyś miałem ich tyle, a teraz widzicie. Kappa. Dwa. U, po dwóch już został? W sensie, no okej, no on jest po prostu słabszy, bo on jest fabularny, tak? Bo po dwóch już mu praktycznie hełm zszedł. Okej. Jeszcze żyjesz? Żyjesz jeszcze, okej. 3. 4. 5. Padł, dobra. No ten był wyjątkowo prosty, tak jak mówię, on był fabularny i to tylko dlatego. Słyszę jeszcze gdzieś tutaj plujka. Mam wrażenie. Dokładnie. Pięknie trafiony i chyba spadł i nie żyje. Więc trzeba teraz szukać Ezgi, moi drodzy. Trzeba szukać Ezgi, trzeba też, przydałoby się w sumie znaleźć może troszkę właśnie benzyny albo czegoś. Nigdy nie wiadomo, do czego się jeszcze może przydać, prawda? Hop, te śruby. Wewnątrz, no raczej nie będzie, można te pewnie przeszukać co nieco, ale to nam da dosłownie grosze, jeśli chodzi o finanse. Więc to nie jest jakoś mega ważne.
Tak jak mówię, szukajmy głównie dziewczyny. Przy okazji gdzieś tutaj może znajdźmy trochę, albo nie wiem, właśnie benzyny albo czegoś. To można otworzyć. Ewidentnie tutaj nie ma. Raczej jeśli gdzieś nawet się gdzieś ukryła, najprawdopodobniej nie ukryła się w przyczepie. Przynajmniej już nie, widać, że pokazuje nam, że musi to być przyczepa. Raczej nie będzie ona otwarta od tak sobie. Przynajmniej tak zakładam. Mam nadzieję, że ona żyje. Szczerze mówiąc nie pamiętam, jak The Following wyglądało, więc musicie mi to wybaczyć. To jest masa ogółem pierdół, ale nie chcę się też w to bawić za bardzo. Więc pozwólcie, że tutaj na spokojnie będę wchodził. Jak widzicie, przyczepy są puste, to jest jakaś skrzynia. Są gwoździe, wow, w takiej skrzyni, cudownie. Dobra skrzynia, kappa. Dobrze, niemniej. Idziemy, moi drodzy. Ja ostatnio się strasznie powtarzam z niemniej, no ale trudno. U, patrzcie, nie ma klamki. Tutaj też nie. Otwórzmy jeszcze tę może skrzynię, tak skoro już jesteśmy. O, kawa i sznurek, super. Od tyłu wejścia również nie ma, na dachu też nie ma. O! Okej. Mnie troszeczkę dziwi. Tutaj też jej nie ma. To troszeczkę mnie martwi. To jest jeszcze jedna. To nie przeszukałem. Jest skrzynia znowu. A niestety żadnej esgi nie ma w tej skrzyni kappa. Znaczy, dobrze, że jej nie ma w skrzyni. Jakby była w skrzyni, to bym się zaczął martwić o naszego bohatera tutaj bardziej. Tutaj też sprawdziłem. Możemy jeszcze śruby tutaj wziąć i ewentualnie paliwo właśnie, jeśli będzie gdzieś. O! Ale ja jeszcze mówiąc nie widzę. Raczej tutaj na brzegu jej nie ma, przynajmniej też... Nie, znaczy jakby tam nam pokazuje misja, że nie może być, więc... Sami wiecie. A tutaj przeszukałem, tutaj sprawdziłem. Tu jest jeszcze jedna, o właśnie. Proszę.
Tu jesteś.
I ten teleport.
Cieszę się, że żyjesz. Żyjecie.
Co ty tu robisz? Jak przebiłeś się przez to piekło?
Mógłbym zapytać o to samo. Co wyście sobie myślały?
Gdy szłyśmy, w okolicy wałęsało się tylko kilka gryzoni.
Tak, ale potem pojawili się jacyś bandyci i zaczęli strzelać.
A po chwili wszędzie roiło się od nieumarłych.
No cóż, czas wracać do domu. Twój ojciec bardzo się martwi.
Nie.
Co? Nie wracamy tam!
Daj spokój, Kyle. Mój ojciec nie będzie o mnie już decydować.
Ezgi, Jezu, wiem, że jesteś uparta, ale nie sądziłem, że przy okazji ci odbiło.
Idziemy do Harranu. Dara i ja. Chcemy żyć na własną rękę.
Posłuchaj mnie. W Harranie jest o wiele gorzej niż tutaj.
Ona jest mądrzejsza tak od nas, jak zwykle.
Nie będę siedzieć przez całe życie uwiązana do ojcowskiej nogi jak jakiś pieprzony kundel.
Nie, nie możesz.
Kyle, błagam cię. Pamiętasz, jak powiedziałam ci, że kiedyś poproszę cię o przysługę? No więc teraz proszę.
O Jezu, najgorzej.
Potrzebuję twojej pomocy.
Wiemy, że w Harranie jest niebezpiecznie, ale to miejsce nas dobija.
Ty dopiero tu trafiłeś. Wyobraź sobie życie tutaj.
Wyobraź sobie życie wśród tych ludzi. Nudne do wyżygania.
Niedaleko stąd jest tunel. Droga do miasta. Tam się wybieramy.
Dobrze, zgoda, ale najpierw muszę zbadać ten tunel. Obiecajcie mi, że nie wyjdziecie z tej przyczepy, dopóki nie powiem wam, że to bezpieczne.
Oczywiście, Kyle. Dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczna.
O Jezu, i co ja mam powiedzieć temu Jazirowi, co? Ja pierniczę, no po prostu to jest... Czy ten tunel to jest pieprzone gniazdo? Jestem ślepy, czy... Mnie się tylko wydaje, czy tak rzeczywiście jest. To się dobrze nie skończy. To się dobrze nie może po prostu skończyć. Okej, tam jest plujek. Tam jest plujek, a ja bym chciał zobaczyć, gdzie jest ten tunel. Jezu, on jest gdzieś tam totalnie u góry. Dobra, moi drodzy, wracamy w takim razie do naszego auta. I myślę, że pojedziemy tam po prostu górą. Ale jeśli to jest pieprzone gniazdo, to się dobrze nie skończy. To będzie tragedia po prostu. O Jezus, w co ja się wplątałem? I po co mi to było, tak? Pamiętajcie, jeśli komuś jesteście dłużni przysługę, to lepiej wiedzieć po prostu, co to takiego, tak? Kappa. Dobra, nie chcemy ulepszyć pojazdu, tylko chcemy stąd wyjść. Znaczy wyjechać w sumie, dokładnie mówiąc. Ale z tego co pamiętam, tam jest mutant u góry, więc to będzie ciekawe. To będzie bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że tylko jego na przykład będzie trzeba zabić, tak? To by było fajne akurat. Ale coś mi się nie wydaje, żeby tak było, żeby tak prosto mogło być. Tor, no właśnie. Jeśli on jest u góry tutaj. Pytanie, czy mogę teraz na przykład wejść tutaj do góry, czekajcie. Teoretycznie mogę, a gdzie jest ten tunel? Ten tunel jest tutaj i w ogóle widzę tu część mapy, więc okej. Wchodzimy. Wchodzimy i idziemy w tamtą stronę, bo wydaje mi się, że tam będzie po prostu jakby najsensowniej jechać. Wydaje mi się, że tą drogą jednak byśmy nigdzie nie doszli tą u góry, w sensie tą szybkiego ruchu, czy autostradą, czy jakkolwiek to chcecie jeszcze inaczej nazwać. Więc ja sobie zaparkuję tutaj, w ten sposób. Będę miał auto gotowe do drogi. Niestety nie mam jak zapisać. To szczerze, to się dla nas bardzo źle skończy. Ja sobie wykupuję od razu latarkę UV, chciałem powiedzieć. Cholera jasna, w co ja się wplątałem. Muszę aktywnych przemieńców, ja pierniczę. Mogę to jakoś przyjść nocą? No nie mam jak, bo tutaj nie ma żadnej bezpiecznej strefy. Spróbujmy. Jakby ja spróbuję raz, jak się nie uda, to walić to. Bo i tak muszę to oczyścić, tak? To nie ma znaczenia. Ja muszę to oczyścić.
Zobaczcie, ja jestem tak cicho, bo mnie też aż już zżera w tym momencie strach. W sensie dosłownie. Ja jestem postrany, bo nie znoszę po prostu takich rzeczy. Po prostu nienawidzę. Bang. Gryźcie piach, zombiaki. Ten bełt uderzeniowy jest całkiem niezły, muszę przyznać. Naprawdę, naprawdę spoko działa, tak? Na razie tylko żadnych przemieńców nie trafię. Dobra, ten tunel widzę, że nie ciągnie się jakoś mega daleko. No i póki co mam nadzieję, że mi też nic nie wyskoczy na plecy. Jeśli tak, to będę zesrany. U mnie jest 3:00 w nocy, więc... No. Przepraszam za słownictwo, ale nie znoszę po prostu... Dobrze wiecie, że ja nie znoszę horrorów. I absolutnie jestem człowiekiem, który się strasznie boi takich rzeczy. No ale cóż. Czego się nie robi dla YouTube'a, tak? Czego się nie robi, żeby poznać fabułę pierwszej części gry. Przed wyjściem drugiej. Tutaj w ogóle jest możliwość przespania się, no nie sądzę. W tym momencie. Aby to było najmądrzejsze. Okej, leży. Leży. Leżą. Dobrze, to nie ściąga na siebie. W ogóle te bełty uderzeniowe, co mnie bawi, to nie ściągają na siebie żadnych virali, nie? To jest moim zdaniem trochę śmieszne. Moim zdaniem powinny, ale no cóż. O, i są przemieńcy, dobra. Kurde, chciałem aż mieć tutaj możliwość zapisu, po prostu wiecie, takiego quick save'a, nie? Tak. Wal się na ryj. Cholera, ej, to na niego nie działa. Halo? Heal? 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 Fuck, a, muszę się wyhealować osobno. Dobra, udało się. Oj, zabiłem go? Zabiłem skubańca. Czemu po prawej, w sensie, przepraszam, po lewej od mojego tego, po lewej od mojego tak. Wydaje mi się, że po lewej od mojej mapy mam poziom poszukiwań, jakby. A ja w GTA. Tak, zgubiono pościg, okej, ewidentnie. Ale jest jeszcze jeden przemieniec, który mi tutaj został. Zabicia. Mam latarkę UV. Mam jego, mam moje bełty. Lecimy z tym tematem, tak? Tak. Bełty, mogę teoretycznie ze stalowych też korzystać, to nie ma znaczenia. Albo ogłuszających. Nie, ogłuszające chyba nie zadają obrażeń, więc ja będę korzystał z uderzeniówek jednak. Ja, czy mnie tylko jeden będzie gonił, mam nadzieję. Dobra, na razie mnie tylko jeden goni. Dobra, chodź tu, panie kolego. Chodź. Tak, raz. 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 No. Czemu to na niego nie działa? W sensie, jak na nas szarżuje, to na niego nie działa UV. W ogóle w żaden sposób. Tak, czyli na niego działa UV tylko przez chwilę. Dobra. A nie ma źle, zabiłem go.
Chodź tu, pani koleżanko, dziękuję, żegnam. Ja pierdykam, naprawdę, w co one się wpakowały, co one najlepszego ode mnie chcą. Rozwalić gniazdo. Dobrze, tutaj są tylko trzy te, teoretycznie przemieńcy, tak? Panie kolego. Dobra, nie żyje. Przemieniec ostatni jest gdzieś tam. Więc wybaczcie, ale ja się stresuję tutaj strasznie. Okej, żyjesz jeszcze? Nie żyjesz, dobra. Tu jest gdzieś, jeszcze jeden, jest jeden tam. O fuck, jest ich tutaj więcej niż sądziłem. Fuck, i teraz właśnie nas rzucają, niedobrze. Żeby nie powiedzieć, że mam przejebane, delikatnie mówiąc. Fuck, jestem, cholera, chciałem wejść w drzwi. Jestem w złym miejscu, jestem w złym miejscu. O złym czasie. Fuck. Niedobrze. Mamy przekichane, no właśnie. Bo tam już był drugi. Wiedziałem, że się tak skończy. Dobrze, a gdzie jest ta strefa katastrofy niby? No ja pierniczę, żartujecie sobie, prawda? To jest dotrzeć do domu Adama. To możemy spróbować zrobić, bo do domu Adama możemy akurat pójść. Czy to jest... To było atak, to była misja poboczna po prostu, którą przyjęliśmy. Co, to będzie po prostu bliżej. Nie powiem, że po drodze, ale będzie bliżej. I naprawdę boli mi brak możliwości teleportów, tak? Czy jakiejś takiej szybkiej podróży, no strasznie. Znaczy ja wiem, że jakby auto to szybka podróż, ale no wiecie, o co chodzi, tak? O, nowy punkt umiejętności rajdowych. Po prostu to wszystko zajmuje strasznie dużo czasu, pomimo tego, że mamy auto. Ta cała jazda. Zobaczmy, zderzak skrzynkowy. O, łatwiej będzie sobie torować drogę przez hordy zombie, okej. Reflektory UV. O, myślę nad tym, co będzie lepsze dla mnie. Myślę, że jednak na razie pójdę w to. Pójdę w ten zderzak skrzynowy. Skrzynkowy, przepraszam. Zobaczmy tylko, czy mogę to już na przykład teraz zainstalować, albo jak, w jaki sposób. Nie, to mamy już chyba od razu jakby zrobione, chyba tak, jeśli dobrze rozumiem. Czy rzeczywiście on się jakoś zmienił? Nie wygląda. No cóż, nieważne, nie moja sprawa, tak? Jedziemy stąd, moi drodzy, tak jak powiedziałem, do domu Adama. Ja po prostu nie wytrzymuję z tym. O, jak ja nie znoszę jazdy w takich miejscach jak właśnie tamto gniazdo, które widzieliśmy. Nie wiem, czy w ogóle ja tutaj wjechałem sensownie, bo pewnie była jakaś szybsza droga, ale mniejsza. Tora na razie zostawiam, tak jak mówię, ja się nie mam zamiaru bić z tymi odmieńcami, przemieńcami, czy jakkolwiek ich tam mutantami jeszcze nazwiemy. W którą stronę? Do przodu i potem jakby cały czas tą drogą będziemy jechali. Tak, i przy okazji sobie fragment drogi też odkryjemy w ten sposób. Jeszcze możemy przeciąć tak trochę na dziko. O, świetnie, samobójca. Mhm. Super. Już widzę te virale, które się zaraz na nas zaczną rzucać, co nie? Jestem tego niemal pewien, zaraz zobaczcie 50 tysięcy virali.
Nie, kolego. Ja utknąłem w miejscu, jeśli chodzi o rozgrywkę tutaj, więc no. Padaj. Nie tym razem, tak, po prostu. Nie mam czasu naprawdę się zajmować tymi ludźmi. To znaczy, ja rozumiem, to jest fajne, to jest spoko, fabularnie, ale nie, po prostu nie mam czasu. Mam inne rzeczy na głowie, ała. Pięknie trafiłem. Idealnie w słup dosłownie. Jak się rozglądam, czy jakiejś samobójcy nie ma, bo będę próbował go oczywiście wyminąć, jeśli tylko będę miał możliwość. Tylko zobaczmy. Wow. Okej, na benzynie się ślizgamy, zapomniałem o tym. Chciałem sprawdzić, szczerze mówiąc, jak działa na przykład nasz zderzak teraz, tak? Okej, całkiem ładnie, muszę przyznać. Dobrze, i to jest w mieście, tak? Jak dobrze widziałem. Tak, to jest w mieście. Przy okazji w mieście cały czas mamy misję, a propos tego, że musimy jakby te dusze, tak, wziąć i uwolnić w cudzysłowie, w sensie uwolnić udręczone dusze, tak, czyli po prostu zabić wszystkie zombiaki w mieście. To naprawdę jest dosyć irytujące. Mogę to po części zrobić, w sensie wiecie, jak akurat się coś na nas rzuci, to możemy to zrobić. Na przykład teraz. Nie przeżył. Po odrąbaniu ręki. Dobra. To tyle, jeśli o niego chodziło. I teraz wchodzimy wyżej. Nasłuchuję cały czas za tym dzieciakiem, tak? Ja pierniczę, ja szczerze mówiąc jestem zesrany. Dobra. Tak się pozbywa dzieci w tych czasach. Jak widzicie, tutaj był nawet telewizor. Jezus Maria, nie znoszę po prostu. Te zombiaki przyprawiają mnie po prostu o dreszcze, jeśli mam być szczery. W sensie jakby, no ja wiem, że już jestem sam w sobie strachliwy i tak dalej. Ale te zombiaki wcale mi tu nie pomagają. Tutaj cały czas pode mną jest gdzieś viral, z którym będzie trzeba jeszcze się, że tak powiem, zabawić co nieco. Ja już zejdę na dół. Zakładam, że to już na mnie czeka, co? To już na mnie? Oczywiście, że czekasz. Tu jesteś? Nie, to nie ty. Gdzie ten viral? A, tu jesteś. Nie, kolego. Ze złej strony czekałeś. Bardziej mnie martwi to, że zaraz będzie noc. W sensie zaraz nadchodzi noc praktycznie. I wraz z nią pewnie będzie koniec odcinka nadchodził. Więc wiecie co, ja się troszkę przyspieszę tutaj. W sensie, o, patrzcie, część miasta rzeczywiście, patrzcie, uwolniliśmy. Widzieliście to? W sensie, zobaczcie tutaj na mapie, nie? Rzeczywiście część miasta uwolniliśmy. O jasny gwint, tam jest gdzieś dzieciak. I to się dobrze nie skończy, wiecie co? Szybko, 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 szybko. Łap się, Crane. O Jezu, gdzie ten dzieciak jest, że on tak bije? W sensie on brzmi, jakby był na szczycie. Jakby dosłownie był jeszcze wzmacniany przez jakiś dzwon czy coś. Fuck. Jezu, się przeraziłem teraz. Żegnam.
Żegnam. Dobra, tutaj powinien być ten dzieciak, tak? Jak się nie mylę. Dziękuję. Wolę w niego wywalić te trzy pociski niż szczerze mówiąc, niż bawić się w... O, to w ogóle wygląda, jakbym tutaj mógł mieć tą bezpieczną strefę. W sumie tak. Rzeczywiście to wygląda jak bezpieczna strefa. Tylko że niestety nie mogę z niej skorzystać z jakiegoś powodu. Pytanie, czy to jest czymś spowodowane, czy też czy po prostu na razie jeszcze nie mogę. Ja się wiecie co, będę przyciągał i będę... Oho. Nie no, zajebiście. Czy to jest właśnie mój... Świetnie. Gdzieś tu są przemieńcy. Ja akurat do tego budynku muszę wejść. Nie no, super. Świetnie. Jak ja mogę tę wieżę aktywować? Mam nadzieję, że mogę jakoś to zrobić. Żeby ona rzeczywiście stała się moją bezpieczną strefą, bo tak wygląda to jakby to właśnie miało być, tak? Bezpieczną strefą, tylko trzeba jakoś, nie wiem, tutaj wejść, coś zabarykadować. I don't know. Fuck. Tutaj. Tutaj, jak zejdziemy niżej. I mamy tutaj worki, ale... Nie no, wiesz co, jak dla mnie to wygląda jak bezpieczna strefa już teraz. Więc nie wiem, czego jeszcze chciałby Crane tutaj do tego. Może jakieś ochrony przed viralami, I don't know. Ale szczerze, ja jestem troszkę zesrany tutaj. Z tym, no właśnie. Rybki, uważaj, co robisz. Fuck, nie mogę się złapać z jakiegoś powodu. Znowu. I co, poczekajmy chwilę, ja się po prostu przyciągnę tam. I na tym zakończymy odcinek, no bo niestety, moi drodzy, nie chcę przedłużyć za bardzo. A myślę, że i tak już jest przesadzony. Oczyść obszar i przywrócić zasilanie. Ale jak mam przywrócić zasilanie? Gdzie mam przywrócić to zasilanie, skoro już chyba wszystko sprawdziłem, tak mi się wydaje. Czekajcie. Ops. No tutaj nic nie widzę, tak? Jakby z zasilaniem związanego. Chyba, że to... A! Naprawdę wystarczyło włączyć generator. Okej, dobra, moi drodzy. To ja w takim razie zakończę noc i dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda, albo zostańcie patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. A tymczasem do zobaczenia, do następnego i na razie.